Witam, Jacek Serwin, Affiliando. W Affiliando zajmuję się kontaktami z wydawcami. Jestem Affiliate Managerem. Chciałbym zaprosić Was dzisiaj na kolejny odcinek czwartkowego zarabiania, w którym pokażemy przykładową strukturę strony internetowej, tak żeby pomóc Wam w tworzeniu własnej strony. Często pojawia się to w kontaktach z Wami, dlatego też wybraliśmy ten temat na dziś. Po pierwsze logo. W lewym górnym rogu musi być ono czytelne, łatwiej będzie Was znaleźć w internecie, łatwiej user rozpozna Waszą stronę. Nawigacja po lewej stronie strony może być, oczywiście proponujemy również na górze strony, obie opcje są poprawne i mile widziane przez userów. Mamy kontakt u góry strony, bardziej z prawej strony. Jest to bardzo, bardzo ważna rzecz. Dzięki temu będziemy mogli, każdy, kto będzie chciał skontaktować się z Wami, będzie mógł to uczynić. Ja jako osoba kontaktowa bardzo często szukam kontaktu, dlatego też dobrze jest, jeśli jest on widoczny i czytelny. Content powinien zajmować centralną część strony i tak naprawdę największą powierzchnię. Im lepszy content, tym lepsza strona. Także dbajcie, powiększajcie, na pewno to się zwróci. Reklamy. Można je zamieścić po prawej stronie. Tak naprawdę nie jest to reguła i każde miejsce jest dobre na reklamę, które konwertuje. Możecie eksperymentować zarówno z banerami, jak i z linkami tekstowymi. Także zachęcamy do testowania. To tyle, jeśli chodzi o strukturę strony. Zapraszam do oglądania innych naszych odcinków czwartkowego zarabiania na naszym kanale YouTube. To wszystko z mojej strony. Dzięki.